Siema, Walda z Piknik T V. Przedstawię Wam relacje z najciekawszych spotkań z niższych lig. W dzisiejszym wydaniu między innymi efektowna oprawa w Andrychowie, mini derby Śląska, awantura w Nowej Hucie. Zapraszam na piknik. Na derby do Katowic kibice Rowu udają się w trzysta osiemdziesiąt osób, wspierani przez dwudziestoosobową ekipę Concordii i jedną osobę z Wisłoki. Ostatnie osoby na sektor wchodzą dopiero w drugiej połowie spotkania. Na płocie wieszają cztery flagi: K S R O W Rybnik, Concordia czternaście oraz Grubiorze. Wszyscy ubrani w zieloną okazjonalną koszulkę. W drugiej połowie prezentują Trans Rybnicki Okręg Węglowy, a nad głowy wędruje sektorówka Grubiorze, uzupełniona flagami na kijach oraz pirotechniką. Spaliło się jedno krzesełko, przez co interweniowali strażacy. Przez całe spotkanie prowadzą bardzo dobry doping. Warto też wspomnieć, że podczas tego spotkania obie ekipy wspierała zabrzańska Torcida. Trójkolorowi zajęli sektor szósty na trybunie głównej i wypełnili go niemal w trzy czwarte. Na płocie wywiesili Torcida Górnik i tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem. Liczbę fanów z Roosevelta trudno oszacować, bo sporo kibiców Górnika było rozsianych po całym stadionie. Z pewnością przekroczyła ona czterysta osób. Gospodarze tego dnia zorganizowali bardzo udaną akcję dla najmłodszych kibiców. Na dwie godziny przed meczem najmłodsi mogli zjeść watę cukrową i popcorn oraz poskakać na dmuchanych atrakcjach. Szczególnym zainteresowaniem cieszyła się możliwość malowania przez młodych transparentu, specjalnie na ten dzień przygotowanego przez grupę Ultras G K S zero trzy. Młodzi kibice kochają G K S Katowice. Na tym jednak nie zakończyły się atrakcje. Z pomalowanymi twarzami i obdarowani balonami młodzi gieksiarze zajmujący miejsca na sektorze drugim mogli skorzystać z okazji i przekrzyczeć Blaszoka. Dzięki dopingowi prowadzonemu przez dziewczyny z Female Elite sześćdziesiąt cztery rozruszyły się cały sektor rodziny, do którego po przerwie dołączyły rodziny z dziećmi i innych sektorów trybuny głównej.
Mecz Gieksy z Rowem zgromadził prawie komplet publiczności. Atmosferę tego meczu udało się odczuć przed meczem. Blaszok wypełnił się w stu procentach. Na płocie wieszają między innymi S K tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery, G K S Katowice, Pierońskie Hanysy. Rozciągają prawie na całej długości trybuny trans Górniczy Klub Sportowy Katowice. Do tego prezentują kartoniadę, sreberka w barwach klubu. Doping ze strony gospodarzy bardzo dobry. Na stadionie w Katowicach łącznie pięć tysięcy siedemset widzów. Mecz w Gdyni bez kibiców gości. Do piętnastej minuty meczu na płocie wisi transparent. Derby zawsze dla Cracovii. Doping, jaki prezentują gospodarze, jest najsłabszy z dotychczasowych meczy u siebie w tym sezonie. Na tym meczu łącznie cztery tysiące siedemset widzów. W Andrychowie pojawiło się kilkudziesięciu gości z Ostrowca. Kibice Beskidu zaprezentowali efektowną oprawę, na którą składał się transparent Będzie się działo i dołożyli do tego masę piro. Kibice gości w Głogowie pojawili się w czterdzieści pięć osób i przez całe spotkanie dopingowali swój zespół. Pomarańczowo-czarnych tego dnia w młynie trochę ponad sto osób. Przez cały mecz prowadzą dobry doping. Przed meczem odbyła się zapowiadana zbiórka nakrętek dla chorego Jasia, chłopca, który urodził się w marcu tego roku i choruje na obustronny brak kości piszczelowych. Ponadto kilkukrotnie kibice pozdrawiają go podczas drugiej połowy spotkania. Siarka do Elbląga jedzie dwoma autokarami w dziewięćdziesiąt jeden osób, w tym dwadzieścia siedem Wisły Sandomierz i cztery osoby z Wisłoki. Wieszają dwie flagi, dopingują raczej zrywami.
Olimpii dzięki mobilizacji udaje się zgromadzić około trzysta pięćdziesiąt osób w młynie. Tego dnia prowadzą dobry doping. Prezentują oprawę Kulturalny Klub Kibica i dwie utrzymane w tonacji biało-niebieskiej sektorówki. Jedna z herbem Olimpii, druga z postacią z logo Johnny Walkera. Między sektorówkami pojawiają się żółte machajki. Wszystkiemu towarzyszy konkretny pokaz pirotechniczny, żółte świece dymne i race. Kibice z Tarnowa na sektorze gości meldują się chwilę przed meczem około trzysta pięćdziesiąt głów razem z Wisłą. Mają ze sobą cztery flagi, w tym jedną Wisły. Prowadzą dobry doping, który z perspektywy gospodarzy nie powalił. Udaje im się przekrzyczeć tylko w momentach ciszy. Sporo obustronnych bluzgów. Hutnikowi po wielkiej mobilizacji na stadion udaje się przyciągnąć około tysiąc pięćset fanów. Wspierała ich też siedemnastoosobowa grupa stomilowców, na płocie wiszą cztery flagi. Zawsze Hutnik, Nowa Huta, Hutnik Fighter oraz Igołomia. Gospodarze wieszają także transparent odnoszący się do jednego z Wiślaków. Od samego początku prowadzą konkretny doping. W pierwszej połowie spotkania prezentują oprawę, na którą składał się transparent. Zakodowany fanatyzm, wszystko uzupełniały cztery mini sektorówki z datą założenia Hutnika, które podświetlały stroboskopy. W drugiej połowie, jak i po zakończeniu spotkania odpalają race. Wieszają również pokaźny dywan złożony z szali Wisły i jej zgód, a następnie go palą. Bardzo dobrze na trybunach prezentowała się grupa fanatyków ubranych w jednolite kominiarki.
Wisłę trzeba pierdolić, Wisłę jebał ją pies.
Do najciekawszych atrakcji kibicowskich doszło jednak po zakończeniu spotkania. Goście, chcąc dostać się na murawę, próbują sforsować bramkę, jednak nie udaje im się. Po stronie Hutnika dochodzi do podobnej próby, która powodzi się i sporo ludzi wybiega z sektora, wielu uzbrojonych w kije. Unici rzucają w stronę ochrony krzesełkami i innymi przedmiotami. W okolicach sektora gości leci sporo przedmiotów zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Chwilę później wkracza policja i hutnicy wracają na trybunę. Przed sektorem formuje się kordon policyjny, który jest obrzucany różnymi przedmiotami. Policja próbuje gazować gospodarzy. Po dłuższym czasie zdecydowała wtargnąć na trybuny i kibice Hutnika w większości opuszczają stadion. Bohaterzy w mundurach podczas tego zajścia pałują nawet kobiety.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Zachęcamy Was również do współpracy, kontaktujcie się z nami mailowo lub przez Facebooka. Oglądajcie Piknik T V. Na razie.